Jestem mamą prawie dwuletniego chłopca, u którego wystąpił niepożądany odczyn poszczepienny po szczepieniu BCG, czyli po szczepieniu na gruźlicę. Wszystko zaczęło się u takiej rutynowej kontroli u ortopedy. Kiedy synek miał ponad miesiąc, trafiliśmy do lekarza w celu kontroli bioderek. Lekarz wykrył na lewym obojczyku u synka guzek. Początkowo twierdził, że jest to być może torbiel i że nie ma się czym martwić. Za parę miesięcy należy to skontrolować. Jednak mi nie dawał to spokoju. Poprosiłam panią doktor, lekarza rodzinnego o dodatkowe badania. Synek miał robione USG. Pani doktor stwierdziła jednak, że trzeba tą sytuację wyjaśnić i dała mi skierowanie do szpitala. Trafiliśmy na oddział onkologii i hematologii w Bydgoszczy. Tam w wyniku licznych badań synek miał 2 razy narkozę, miał robiony tomograf. Okazało się, że w całym organizmie ma porozsiewane guzki, ma pod pachami, przy żuchwie, pod szyją, na obojczyku właśnie tym lewym, w brzuszku, przy grasicy, śledzionie. Cały organizm praktycznie był zainfekowany guzkami. Jednak ten guzek pierwotny, który został wykryty na lewym obojczyku, musiał być zbadany, gdyż no, podejrzenie było już także o nowotwór. Jak otrzymaliśmy wynik biopsji, okazało się, że jest to ziarnina gruźlicza, czyli właśnie po szczepieniu BCG. No i wtedy byliśmy odsyłani z mężem od lekarza do lekarza. Każdy twierdził, że to nic takiego, że samo się rozejdzie. Nawet pani ze szpitala płucnego w Bydgoszczy, gdzie moje dziecko było po 2 narkozach, dała odroczenie ze szczepień, gdzie właśnie podkreślam, dziecko było po 2 narkozach, tylko na 2 tygodnie na kolejne szczepienia. W przychodni, w której jesteśmy zapisani, no, traktowani byliśmy okropnie. Byłam wyzywana, określana mianem wyrodnych matek, że po prostu robię ze swojego dziecka kalekę, nie szczepiąc go. No, nikt się nie chciał nami zająć, mną i moim dzieckiem. Zostaliśmy praktycznie sami. Nie wiedziałam, jak to leczyć, co z tym dalej zrobić. No, został wycięty guzek i co dalej? Dostawaliśmy pisma z Medicusa, znaczy z przychodni, w której jesteśmy zapisani, na wezwania na szczepienia. Następnie sprawa trafiła do sanepidu. Początkowo były to jakieś przypomnienia o szczepieniach.
Teraz obecnie oczekuję na karę. Będzie to jakaś kara grzywny, poinformowała mnie pani w sanepidzie. Próbowałam tłumaczyć sytuację, jednak pani nie słuchała <laughs> mnie. Powiedziała, że taka jest procedura i nic nie da się z tym zrobić. Tłumaczyłam jeszcze, że oprócz tego w mojej rodzinie jeszcze były dwa przypadki powikłań poszczepiennych. Moja kuzynka dostała zapaść po szczepieniu. W tej chwili kończy szkołę specjalną w Karnowie, a szwagra córeczka również ma guzek po szczepionce pod paszką. Także obawiam się, czy też nie jest to genetycznie powiązane. No jednak no, zostaliśmy sami. I jeszcze za to wszystko, co spotkało moje dziecko i właściwie no, nas, jesteśmy no, zastraszani, tak to odbieram przez sanepid i no, musimy płacić jakieś kary za to wszystko, co nas spotkało. Otrzymałam no, masę tych pism, w których właściwie sanepid informuje, że zgodnie z konstytucją moje prawa, moja wolność może być mi odebrana, jeśli chodzi o ochronę życia i zdrowia mojego dziecka. Więc no, tak naprawdę ja jako rodzic no, nie mogę się o niego martwić, nie mogę się troszczyć, bo to, nie wiem, sanepid <laughs> decyduje, co wydaje mi się no, karygodne po prostu, gdyż no, nie wczuwałam się w sytuację kompletnie. Odwołałam się do sanepidu w Bydgoszczy, bo sprawę moją prowadzi sanepid w Nakle. Odwołałam się do sanepidu w Bydgoszczy. Sanepid w Bydgoszczy odpowiedział mi pismem, iż tylko lekarz może jak gdyby zwolnić dziecko ze szczepień. Zapytałam panią doktor w przychodni, czy weźmie odpowiedzialność, jeżeli coś mojemu dziecku się stanie, to po prostu no, zaczęła na mnie krzyczeć. Oczywiście takiej odpowiedzialności nie weźmie. Pani pielęgniarka powiedziała, że oczywiście też nie daje mi gwarancji, że nie będzie żadnej zapaści czy zgonu, no to po prostu no, mimo że z rozporządzenia ministra zdrowia wynika, że te powiększone węzełki mogą być właśnie przyczyną powikłań po szczepieniu BCG, ale i dla mnie była podstawa właśnie wypisy ze szpitala. To była dla mnie podstawa. Jednak pani z sanepidu zwróciła uwagę na to, że w dokumentach mam napisane po szczepieniu BCG ze znakiem zapytania i w notatce, którą sporządziła, napisała stwierdzenie, że matka nie posiada w dokumentacji medycznej, iż jest to wynikiem powikłań poszczepiennych. Ja tej notatki nie podpisałam, bo się z tym nie zgadzam. Po paru dniach, właściwie przez przypadek, znalazłam w książeczce zdrowia mojego synka wpis, który pani doktor ze szpitala gruźlicznego w Bydgoszczy umieściła w tej książeczce. Nie zaglądałam do książeczki, gdyż synek praktycznie od tego zdarzenia no, nie chorował mi w sensie takim przeziębieniowym, czyli no, nie miałam wpisów do książeczki i jest tam stwierdzenie NOP po BCG, czyli pani doktor Po prostu stwierdziła to i napisała mi takie stwierdzenie NOP po BCG, niepożądany odczyn poszczepienny po szczepieniu BCG. No i wówczas mi odroczyła właśnie na te 2 tygodnie. NOP, niepożądany odczyn poszczepienny, nie został zgłoszony nigdzie przez żadnego lekarza, mimo że stosowałam pisma do sanepidu, pisałam, że dlaczego to nie było zgłoszone. Jednak w sanepidzie zignorowali to zupełnie, nie odpisali mi na to moje stwierdzenie nic. Także żaden lekarz nie zgłosił niepożądanego odczynu poszczepiennego nigdzie. Jedynie mogłam liczyć właściwie na pomoc takiej organizacji, jest to Stowarzyszenie Stop NOP, gdzie tutaj naprawdę pani bardzo mi pomogła swoim wsparciem, poradą. W każdej chwili mogłam dzwonić, pytać o cokolwiek, bo no niestety tutaj w miejscowości, w której mieszkam, nie mogłam liczyć na nikogo. Z każdej strony był tylko atak, lekarze to był atak wyzwiska, sanepid to był atak i naprawdę duże wsparcie otrzymałam właśnie z tego stowarzyszenia. Tutaj synek miał szereg badań właśnie i badania krwi, i tomograf, z którego wynikło porozsiewane guzki w całym organizmie. Tutaj jest wynik właśnie badania histopatologicznego, w którym jest stwierdzenie, że jest to właśnie ziarnina gruźlicza. Kolejny wypis ze szpitala. Generalnie tylko wskazówki, jak po prostu przemywać tą rankę. A w książeczce właśnie, tak jak już wspomniałam, przez przypadek znaleziony wpis, niepożądany odczyn poszczepienny po szczepieniu BCG, odroczenie ze szczepień na 14 dni. Pani doktor właśnie tak stwierdziła. Nie zamierzam już więcej szczepić mojego synka, gdyż obawiam się o jego zdrowie i życie. Obawiam się, czy nie będą to jeszcze większe, jeszcze groźniejsze powikłania. No po prostu boję się o niego i nie zamierzam go szczepić dalej na pewno. Boję się o niego. Tak jak mówią statystyki, to jest no, 1 na 1000 czy 1 na... No, zdarza się to bardzo rzadko, ale nie zgodzę się z tym, gdyż w samej mojej rodzinie były już 3 takie przypadki i po prostu no, ja gdybym mogła się cofnąć, nie zaszczepiłabym w ogóle mojego dziecka. Na nic. Ja nie jestem przeciwniczką szczepień w ogóle, ogólnie. Po prostu obawiam się tylko o moje dziecko i jedynie co mogłabym poradzić, to żeby te szczepienia, które no mamy chciałyby zaaplikować swoim dzieciom, żeby po prostu te szczepienia były przemyślane, żeby to był świadomy wybór, żeby no, troszeczkę więcej wiedzy zdobyć na ten temat, bo ja niestety tej wiedzy nie miałam wcześniej.
No i tego żałuję.